Kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Właśnie sobie smarowałam usta moją nową ochronną pomadką. Kupiłam sobie taką arbuzową z Nivea. Bardzo fajna. Naprawdę taka, no, mega delikatna. I ja naprawdę muszę jej używać w pracy. Mamy tak suche powietrze, że po prostu po 12 godzinach to się ma tak suche usta, że naprawdę aż bolą. Więc ja muszę zawsze mieć pomadkę ochronną w torebce. No i co, kochani, od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że tak, jestem w samochodzie, strasznie wieje. Nawet samochód, słuchajcie, się rusza od tego podmuchu wiatru, bo wiadomo, ja tutaj mieszkam nad samą Wisłą i tutaj po prostu zawsze wieje bardziej niż gdziekolwiek, a i tak wieje, więc o. Ruch jest straszny, samochody jeżdżą w jedną i w drugą stronę. Ja właśnie wróciłam, bo byłam też pozałatwiać różne sprawy, słuchajcie. Więc tak, dzisiaj w ogóle wróciłam rano z nocnej zmiany, pospałam trochę. Wtedy pojechałam szybko odebrać moją córkę ze szkoły. Pojechałyśmy do Dealza. Zrobiłyśmy dość duże zakupy w Dealzie, bo kilka rzeczy mi się pokończyło i musiałam kupić słodycze, bo już też nic w domu nie było, a zbliża się weekend, mnie nie będzie na weekend w domu, bo będę w pracy, więc no więc wiecie, trzeba było jakieś tam zapasy zrobić. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Tak, później <laughs> byłam zatankować samochód, bo już zapaliła mi się rezerwa, więc zatankowałam samochód. Przyjechałam, słuchajcie, do domu, odstawiłam Ninę do domu i właśnie wzięłam jeszcze mojej mamy wypis ze szpitala, musiałam skserować i wiecie, zawieźć do przychodni, zanieść mamie znowu leki, żeby zrobili jej recepty na nowy miesiąc. No i słuchajcie, i tak cały czas coś, więc mamy teraz godzinę chyba 14:08. Ja odzywam się do Was z samochodu, bo chciałam Wam tak zacząć, co już do tej pory, że tak powiem, zrobiłam i ogarnęłam. No więc powiem Wam, że jak po nocce, <laughs> to już dużo ogarnęłam. Teraz idę do domu, zobaczę, co tam w domu słychać. No, Michał już też wrócił ze szkoły, więc dzieci są już w domu. I co? No i chciałam Wam pokazać te zakupy, które zrobiłam w Dealzie. Wczoraj też przyszedł do mnie kardigan, który zamówiłam sobie na Vinted. Pokażę Wam też płaszczyk, który sobie zamówiłam na Vinted.
A, i jeszcze zrobiłam zamówienie na Reserved, bo powiem Wam, że moim dzieciom naprawdę tak się ostatnio zużyły i gdzieś pokurczyły skarpetki, że naprawdę miały braki i tak. Powiem Wam, że jeszcze czeka na mnie pranie do prasowania, ale już dzisiaj absolutnie się za to nie zabieram, bo chcę Wam poskładać filmy. Na obiad będę robić domowe hamburgery i dzisiaj jestem do 18 sama z dziećmi w domu, więc myślę, że trochę odpocznę. Słuchajcie, muszę trochę się zregenerować, bo mówię tak jak już, no jak mówiłam Wam wcześniej, jutro jest sobota i niedziela i ja jestem po 12 godzin w pracy, więc dzisiaj to jest taki mój jedyny dzień wolny po nocce, więc będę regenerować siły i bardzo się cieszę, słuchajcie, z tego, że nigdzie dzisiaj wieczorem nie muszę wychodzić, bo wiecie co, może będzie widać, może Wam pokażę, jak wieje. Jak, słuchajcie, już tutaj te iglaki się ruszają, to już naprawdę wieje, powiem Wam. O, widzicie? O, a tam jakbyśmy poszli, czekajcie, o, tam jakbyśmy poszli, to tam już zaraz jest Wisła. Więc tutaj zawsze gwiździ niemiłosiernie. Dobra, lecę do domku. Dobra, hej, hej kochani, ja już jestem w domu i zaraz Wam pokażę te zakupy, które zrobiłam z Ninką w Dealzie. Bo tak jak Wam mówiłam, w samochodzie pojechałyśmy tam w zasadzie tylko po słodycze i po rzeczy takie, które mi się skończyły, a i tak, słuchajcie, nie kupiłam płynu do płukania. Bo sobie nie zapisałam na liście, a jak sobie nie zapiszę na liście, to... O, zobaczcie, w ogóle zakupy mam w takiej torbie. I kupiłam tą torbę też w Dealzie. Ona kosztowała 5 zł, bo powiem Wam, że ja zawsze na zakupy mam torby wielorazowe. Mam taką czarną torbę z pandą, ale ona już naprawdę jest zniszczona. Bardzo nie lubię brać reklamówek w sklepie. Czy na przykład jak jedziemy z moim mężem na takie duże zakupy, to zawsze bierzemy te, wiecie, wielkie torby, takie mega mocne z Ikei, one, no zawsze, zawsze, zawsze je mamy na zakupach. Natomiast no, nie miałam nic takiego, kiedy, wiecie, ja jadę sama na jakieś takie nie super wielkie zakupy, więc mówię, może coś w Dealzie będą mieli fajnego i właśnie taką sobie wzięłam średnią torbę właśnie stamtąd.
I teraz tak, te zakupy, które tutaj mam, o jeszcze raz Wam pokażę, to co wszystko tutaj jest, plus jeszcze dwa opakowania Pringlesów, które już zostały zjedzone i nie ma po nich śladu. Za te zakupy zapłaciłam 123 zł. I już Wam, słuchajcie, pokazuję, co tutaj mam. Pierwsza rzecz to jest Ajax i kupiłam ten, który miałam ostatnio. Ten niebieski, no ten zapach mi się najbardziej podoba, inne jakoś mi nie przypadły do gustu, więc z powrotem wzięłam ten niebieski. Myślałam, że może coś innego będzie fajnego, ale niestety nic mi nie podpasowało, więc wzięłam ten. Wzięłam już kolejny raz ten Cillit Bang kamień i brud. Mi w zasadzie chodzi tylko o kamień i powiem Wam, że wiele miejsc z kamienia udało mi się tym doczyścić i to jest ekstra. I skończył mi się, używam tego również do toalety, czy wiecie, jak przy kranach czasami się osadza kamień od wody, no to to jest, czy na kranach, to naprawdę, czy tutaj wyczyściłam ten mój czarny kran przy moim czarnym zlewie i też sobie super poradził, nic jakby się nie odbarwiło i tak dalej, bo to też, wiecie, trzeba sprawdzać. Więc ten Cillit Bang. Teraz tak, chusteczki te nawilżane w Dealzie są mega fajne i jak jestem, to je kupuję. I teraz kupiłam, słuchajcie, dwie rzeczy do kąpieli. Pierwsza rzecz to jest taka kula tęczowa i to jest dla Niny. Poczekajcie, będzie widać kolorki. To jest fiolet, róż i biały. O. I ona jest o zapachu lawendy. A dla mojego syna wzięłam coś. Ok, a druga, słuchajcie, jest dla mojego syna i to jest coś takiego. Ona tutaj ma w środku diamenciki. I wiecie co, ja ją otworzę, bo ja sama jestem, słuchajcie, ciekawa, jak ona wygląda. I te kule chyba były po 8 zł. Moje dzieci lubią, słuchajcie, takie rzeczy do kąpieli. No nic, rozerwę to jakoś. O, fajne. I to jest diamenty, musujące diamenty i sól. O, zobaczcie, coś takiego w środku, takie diamenciki. Fajna rzecz. Zobaczcie, ładnie to wygląda.
I tam była, słuchajcie, taka właśnie seria lawendowa, więc to wszystko jest o zapachu lawendowym. Więc będzie dzisiaj fajna kąpiel. Więc tak. I teraz co tu jeszcze, słuchajcie, mamy dalej? Tak, jeszcze wzięłam kostkę toaletową, bo ostatnią założyłam, taką żelową, którą ostatnio kupiłam w Netto chyba. Więc o takim zapachu hawajskim. Nawet tutaj czuć, że ładnie pachnie. No i słuchajcie, zostały słodycze, same słodycze, więc tak, 3 razy Toffifee, bo jak kupimy 3, to płacimy za 3 paczki 15 zł, więc to jest fajna cena. Teraz tak, Kinder Bueno białe, później z Kinder takie, to są takie jakby wafelki z takim kremikiem. Drugie dla Michała. Gwiazdki też były dwa opakowania, widzę, że już Nina chyba jedną gdzieś porwała, więc druga jest dla Michała, to są takie te gwiazdki Milky Way. W ogóle baton Milky Way to jest mój ulubiony baton ever. Te ciasteczka są świetne, ciasteczka Mars. Kupiłam knopersy, bo ja też bardzo lubię i zaraz sobie jednego zjem do kawy. I jeszcze jedna fajna rzecz, która się pojawiła ostatnio w Dealzie, to jest ta kula, tylko w białej czekoladzie. I powiem Wam, że właśnie ta w tej białej czekoladzie jest jeszcze pyszniejsza niż ta w tej ciemnej. Naprawdę pyszna, także polecam, spróbujcie sobie. Może później jeszcze Wam nagram, jak ona fajnie wygląda w środku, bo naprawdę jest mega. Teraz jeszcze Wam pokażę szybciutko to zamówienie. Już wiecie co, nie będę Wam pokazywać Vinted, pokażę Wam w innym filmiku, ale jeszcze chciałam zobaczyć właśnie to zamówienie, które właśnie do mnie przyszło wczoraj z Reserved. Ale jeszcze pokażę Wam stópki. Kupiłam sobie w Pepco stópki i ja bardzo często kupuję właśnie te koronkowe, one fajnie wyglądają na stopie i ja je noszę w pracy. O, tak wygląda jedna. Ja je noszę w pracy do tych butów medycznych, to one naprawdę mi się fajnie sprawdzają i nogi mi się, wiecie, w tym jakoś tam nie pocą i jest mi wygodnie, bo mi zawsze w pracy w stopy jest gorąco, a to jest naprawdę fajna rzecz. No i teraz tak, no i słuchajcie, te stópki, tu są dwie pary i to kosztuje tylko 3 zł, więc... I teraz tak, tutaj mamy, zobaczcie, zamówienie z Reserved i tak jak mówię, ja tutaj zamówiłam w zasadzie tylko skarpetki.
Bieliznę dla moich dzieci, więc pokażę Wam tylko skarpetki. Tylko niech ja się dostanę do tego kartonu. Czekajcie. No już, otwieraj się. O, okej. No i dobra, już Wam pokazuję. Dobrałam się do kartonu. Tak to wygląda, tak wygląda zamówienie. Widzę, że już tutaj jest bielizna dla mojego syna, tutaj są dla niego skarpety, a tutaj są skarpety dla Niny, więc zaraz Wam wszystko powiem co i jak. O, będą spoko, słuchajcie. To są ile? A to są 3 pary. Bym musiała wejść na stronę, ale ja mniej za to zapłaciłam. O, zobaczcie, takie fajne bokserki w różnych kolorkach dla chłopca. I ja mam tutaj w rozmiarze 1,58 m, 1,64 m. I teraz tak, skarpetki. Wiecie co, ja otworzę, żeby Wam pokazać, bo te są właśnie dla Michała, one są w rozmiarze chyba 37. Poczekajcie. Tak, 37, bo mój syn taki rozmiar nosi. Tylko słuchajcie, chcę Wam tutaj odciąć tą... I zobaczcie, ile tutaj jest par. I za ten zestaw, słuchajcie, skarpet zapłaciłam 39,99. I pierwszy to jest, słuchajcie, taki stworek. Kolejny, kolejny, taki, taki, taki i taki. Poczekajcie, jeszcze zerknę. Tak, będą dobre, bo mój syn naprawdę, słuchajcie, ma już rozmiar 37, więc już dawno mnie przerósł. Ma szeroką stopę i tutaj będzie miał porcję nowych, słuchajcie, skarpet, więc mega fajnie. I teraz kupiłam jeszcze skarpetki dla Niny i tutaj za ten zestaw też zapłaciłam 39,99. Ale powiem Wam, że wydają się takie, no, dość porządne. Mam nadzieję, że jakoś nie skurczą się po praniu i mega szybko, wiecie, nie skulkują. Bo ostatnio, czekajcie, skąd ja kupiłam skarpety? Chyba z Sinsaya. I też wydawały się, wiecie, na pierwszy rzut ok, a później je po praniu, to powiem Wam, że jakość tragiczna, no ale poczekajcie, jeszcze tutaj coś trzyma. Muszę to odciąć, żeby dziury nie zrobić. Boże, jak ja tego nie lubię. Dobra, może się udało.
Nie, jeszcze z jednej strony. O, teraz się udało. I dobra, i tutaj są skarpetki dla Niny. I tutaj też są różne buźki, tylko tutaj są kotki. Pierwsza taka, drugie. No tu jeszcze zobaczcie. Trzecia. Czwarta, szósta i siódma. I zobaczcie, też na każdy dzień tygodnia jest jakby inny wzór, inny kotek. Więc naprawdę powiem Wam, że bardzo fajne skarpetki. Zobaczymy, jak się będą zachowywały po pierwszym praniu, więc jestem bardzo zadowolona. Fajny, fajny, duży zestaw. Ok, jedziemy z tym koksem, ja już jestem w domu i smażę burgery. I słuchajcie, ja do takich domowych burgerów zawsze używam z Lidla tych burgerów wołowych. One naprawdę są przepyszne i jak się usmażą, to naprawdę jest to taka, wiecie, konkretna porcja mięsa wołowego, więc naprawdę idealnie. Ok, mega wypasiony hamburger gotowy. Mam tutaj ogóreczki, paprykę, mięsko w środku, którego nie widać, ser, listki szpinaku tutaj wystają, no i oczywiście dużo sosu czosnkowego. Więc tak to wygląda. Nie mam świeżego pomidora, przydałby się, no ale obędziemy się bez tego, więc idziemy jeść, bo już jest godzina 15:30. Boże, jak ten czas leci. A my jeszcze nie jedliśmy obiadu, więc to będzie dzisiejszy nasz obiad. Dzieci już jedzą, więc ja też uciekam. A tutaj po prostu za jedzonkiem rozpościera się bałagan wszechogarniający kuchnię. No ale zawsze robię taki burdel po prostu przy robieniu jedzenia. No, tylko zjedz w całości. No i brawo. Słuchajcie, ukryłam dla Playa tabletkę na odrobaczenie w kawałku mięska. Dobre było? Nawet nie poczułeś, nie? Że coś tam pani ukryła.
No tak, siad, siad. No właśnie. Dobry pies. Okej, trochę odpoczynku po tych pysznych hamburgerach. Zaraz, słuchajcie, zrobię sobie kawkę. Wyprałam jeszcze koce. Wyprałam 4 koce. Pogoda, tak jak Wam mówiłam, jest wietrzna, ale nie chce mi się już z tymi kocami, słuchajcie, schodzić do suszarni. Powieszę je na balkonie i możliwe, że po prostu do wieczora przy tym wietrze je przewieje i wyschną, oby nie padało tylko. No ja sobie tutaj chwilę odpoczywam, tak naprawdę, wiecie, tak na pół godzinki sobie zaległam, że tak powiem. I co jeszcze? I muszę posprzątać kuchnię i muszę jeszcze wykąpać Playa. Powiem Wam, że wczoraj byliśmy z psem u weta na obcięciu paznokci, pazurków, bo naprawdę nam nie dał sobie obciąć paznokci, więc woleliśmy, słuchajcie, go <laughs> zawieźć do profesjonalisty i po prostu się z tym nie męczyć. Tak jak widzieliście, dałam mu właśnie jeszcze tabletkę na odrobaczenie, bo wczoraj też wzięłam, bo ostatnio był odrobaczany chyba w październiku. A to już też kilka miesięcy minęło. No i tak, kochani, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Tak, jeszcze, słuchajcie, muszę wykąpać psa, bo naprawdę tak sierści, tak po prostu spada z niego sierść. Nie wiem, no chyba teraz po prostu zwierzęta wymieniają tą sierść na... Rzucają po prostu zimową sierść na lato i naprawdę, mimo że to jest mini, mini piesek, to i tak naprawdę widać tą jego sierść. Więc muszę go chyba wykąpać i jakoś go wyczesać. Myślę, że wtedy po prostu to, co ma spaść, to spadnie, a tak po prostu no, jest masakra. Więc zaraz się zabieram dalej za robotę.
Kuchnia ogarnięta, nie ma śladu po <laughs> bałaganie, który widzieliście niedawno w filmie, więc zmywarka nastawiona. Ja idę teraz wyjąć koce z pralki i rozwieszę na balkonie, bo o dziwo wyszło słońce. O, poczekajcie, wyszło słońce i mamy takie niebo, więc może wyschną do wieczora. Dobrze, idziemy kąpać Plejciusia. <laughs> Ale wiesz co, musimy tutaj najpierw napuścić trochę wody
Cześć.
i musimy...
Co u ciebie? Porabiasz?
Plejciuś, czy ty wiesz, co cię czeka?
Chyba nie.
Plejciuś, musimy wykąpać psa. Naprawdę. Mimo że jest tak malutkim pieskiem, naprawdę gubi sierść zimową. Nie wiem, czy będziecie to widać? No może nie widać, ale...
Jak na przykład przejadę po nim, to od razu mam milion sierści.
O, <laughs> da na Michała spodniach. O, widzicie? Widzicie na pewno. Więc mimo, że to jest taki malutki piesek, to i tak po prostu zrzuca sierść.
Taki malutki.
Taki malutki, mikroskopijny psu psu, to i tak naprawdę... O, kochany, tak, och, jaki kochany.
O, wiecie co, jeszcze chciałam Wam pokazać, jaki tutaj mam fajny widok. Tutaj <laughs> widok na stópki mojego syna, ale chodziło mi o tą moją tutaj dżunglę. Fajnie to wygląda, lubię ten widok, słuchajcie, jak sobie tutaj leżę, tutaj moje monstery, tam jest mój, szybko, moje monstery, pieniążek, zamiokulkas i tam mam mój nowy nabytek, piękną alokazję. No. No właśnie, ale jeszcze o tej alokazji Wam nic nie nagrywałam. Może jeszcze to zrobię dzisiaj, wiecie co? Taki znowu będzie leniwy, domowy vlog, ale takie lubicie najbardziej. Zwykłe, nie przereklamowane, nie, wiecie, nie naciągane, nie wszystko mega super fajnie, tylko po prostu zwyczajny dzień. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Bardzo mi miło, że jesteście i że lubicie takie zwykłe domowe vlogi. Ja, jeżeli mam tylko chwilę wolną od pracy, to jest dla mnie ogromna przyjemność nagrywać dla